Spotkałam się dzisiaj z dwiema różnymi paniami, panią Ewą i panią Asią, na metamorfozach w domu handlowym PDT.
Ponieważ uwielbiam wszelkie wyzwania i lubię, kiedy coś się dzieje. I znalazłam taki konkurs na Facebooku i stwierdziłam, czemu nie, to jest nowe, ciekawe doświadczenie dla mnie i udało mi się wygrać.
Zarejestrowałam się na Facebooku jako miłośnik PDT-u i otrzymałam zapytanie, czy wzięłabym udział właśnie w tym konkursie. No, a ponieważ interesuję się od zawsze modą i stylizacją, więc potwierdziłam mój udział i tak się tutaj znalazłam.
Pani Ewa dzisiaj przyszła do mnie w skórzanych spodniach, w ciężkich butach, a zaproponowałam jej trzy różne, bardzo kobiece stylizacje. Jedną z nich jest koronkowa sukienka beżowa. Koronki jak zawsze są trendy i zawsze są na czasie. Czy to jest zima i wieczorna kolacja z ukochanym, czy letnia koronkowa sukienka jest zawsze na czasie. Pani Asia to energiczna blondynka, w której widać zapał do działania, zresztą jest taką osobą, wszędzie jej pełno. Znalazłam piękną, małą czarną sukienkę o kroju dosyć prostym, prawie że pudełkowym, która ma rewelacyjny, ażurowy wykrój na plecach, dodaje troszeczkę seksapilu. Do tej czarnej sukienki ażurowej założyć wystarczy czerwone szpilki, piękny makijaż, tak naprawdę to wystarczy.
Stylizacja pani Ewy druga była to stylizacja bardzo elegancka. Myślę, że może się wpisać również w stylizację biznesową, na biznesową kolację. Czerń i biel od kilku sezonów, niezależnie czy to jest zima, czy to jest wiosna znowu, jest bardzo mocno. Zestawienie blokowe bieli i czerni podkreśliło urodę pani Ewy w sposób bardzo szczególny. Dołączyłam złotą torebkę, żeby podkreślić, że wieczorem możemy błyszczeć, możemy olśniewać, możemy być bardzo romantyczne. Jedną ze stylizacji pani Asi, która bardzo przypadła mi do gustu, jest stylizacja ze spodniami w bardzo ciekawy deseń. Na wiosnę, lato 2014 projektanci polecają bardzo mocno pastele. Tu zaproponowałam pudrowy róż, wdzianko w takim właśnie kolorze, w połączeniu z jedwabną bluzką. Jest to coś, co kobiety, które nie do końca lubią sukienki, na pewno w takim zestawie spodnie, jedwabny top i pudrowe wdzianko będą czuły się komfortowo. Trzecią stylizacją pani Ewy była stylizacja małej czarnej. Pani Ewa powiedziała, że nigdy nie mogła znaleźć sobie małej, czarnej, klasycznej sukienki. Wiele lat takiej szukała. My znaleźliśmy w sklepie w domu handlowym PDT. Czarna sukienka troszeczkę unowocześniona w kroju, bombka z pięknym paskiem podkreślającą idealną talię pani Ewy oraz etola z lisa dodała wdzięku, powabu i elegancji. Pani Ewa jest bardzo energiczną kobietą, więc jej prywatne niebieskie oprawki i niebieska torebka, kopertówka dopełniły całości. Wyglądała rewelacyjnie. Jedną z propozycji była czerwona sukienka. Jak założyliśmy tą sukienkę i kiedy pani Jasia wyszła z przymierzalni, widać było tą chęć do tańczenia, do zaprezentowania się właśnie swojemu partnerowi w takiej pięknej czerwieni. Zbliżają się walentynki i czerwień zawsze jest kolorem dominującym podczas tego święta. Pamiętajmy, żeby nie przesadzić z tą czerwienią, bo może to trącić troszeczkę tandetą i kiczem, ale czerwona sukienka z elementami czerni, haftem i piękną, błyszczącą, lakierowaną torebką będzie na pewno dopełniała całości stylizacji walentynkowej.
Zupełnie inaczej widzę teraz siebie, swoją sylwetkę. Troszeczkę zmieniło mi się pojęcie o kolorystyce, którą mogę dobierać, bo na przykład nie spodziewałam się, że tak świetnie będę w pudrowym różu wyglądać. <laughs> I na pewno wiem, że warto nosić dobrej jakości rzeczy.
Ja pierwszy raz jestem na takiej sesji. No, bardzo mi się podobało i uważam, że no, moja szafa, mój prywatny butik przejdzie też małą metamorfozę po tym.
Bardzo cieszę się, że spotkałam tak dwie fantastyczne panie, które miały odwagę się zmienić. My bardzo często patrzymy na siebie szablonowo, w sposób taki stereotypowy i brak nam odwagi. Te dwie panie pokazały i mi, i myślę, że również i Państwu, że można się zmieniać i warto się zmieniać. Warto zobaczyć siebie zupełnie w innym świetle. Czasami nawet byśmy się nie odważyły sięgnąć jakiejś bluzki czy sukienki z wieszaka, a tu okazało się, że można i wygląda się rewelacyjnie.
Warto korzystać z rad stylistek, bo ktoś patrząc z zewnątrz na nas obiektywnie może nam udzielić bardzo cennych rad.